No siemanko, witam was już w drugim odcinku serii Penumbra Czarna Plaga. Jak widać, jesteśmy w tym miejscu, w którym skończyliśmy, czyli po tym zadaniu, co mieliśmy wziąć tą krew od doktora. I już wróciłem i idziemy dalej. Okej. Jesteśmy w kolejnej lokacji. Tutaj jest witamy w schronie. Tutaj ogarniam, o co tutaj chodzi. Patrzcie, tutaj mam czujniki dymu. O, coś pokażę. Czekajcie. Te drzwi wydają się być kontrolowane zdalnie, czyli w przypadku zagrożenia otwierają się. A to jest coś fajnego. O, to co się dzieje? Tutaj widać, że stąd idą iskry, tak? Tutaj mamy beczkę z paliwem. Bateryjki. Okej, zabierzemy to wszystko. Okej, bierzemy. Tutaj. Jak widzicie, zrobił nam się ogień tutaj, bo to była beczka z paliwem. I tutaj powinno zaraz zareagować. Jeszcze weźmiemy sobie tą notkę. Przykro mi, spóźnię się. Dobra, wchodzimy. Już otwarte. Okej. Sorry, że tak cicho mówię, ale jest trochę późno, nie chcę nikogo obudzić. Żadnych tam sąsiadów. A nikogo. Tekst kopiował do notatnika. Okej. Tutaj mamy... O, latarka, której szukałem. W końcu. Udało się. O, bateryjki. Tylko nie wiem, i takiej chyba nie będę używać. Włożę tą płytkę tu. Badania. Są badania Howarda. Sterownik drzwi. Tak, mam to w notatniku, więc nie muszę teraz czytać. Tu mam drzwi zamknięte jakieś. A jeszcze coś sprawdzimy, bo tam były jakieś parę drzwi też. Co to jest? Kontrolowanie z jakiegoś innego miejsca, tak? Są zacięły się, czyli tych na pewno nie otworzymy.
Okej, no to zobaczymy, co tutaj jest fajnego.
Witamy w stacji badawczej Schron na Grenlandii. Schron to wybudowany w latach 70. samowystarczalny obiekt, mający służyć członkom kasty wywyższonych organizacji Archaik, w prowadzonych przez nich poszukiwaniach starodawnej wiedzy oraz w jej późniejszym zabezpieczeniu. Jako nowy członek personelu stacji wiedzieć musisz o podstawowych zasadach. Przestrzegając ich, staniesz się wartościowym pracownikiem Archaik. W schronie znajdziesz wszystko, co niezbędne do komfortowego życia, w tym kantynę, salę gimnastyczną oraz ambulatorium. Oprócz tego szereg laboratoriów chemicznych oraz biologicznych, stanowiska pracy, sprzęt wydobywczy, a także dbającą o porządek ochronę. Z wymienionych na początku korzystać możesz w czasie wolnym, jeśli zaś chodzi o te ostatnie, otrzymasz odpowiedni przydział. Z uwagi na charakter naszej pracy pamiętaj, jeśli poczujesz się źle, zacznie ci się kręcić w głowie lub z jakiegokolwiek innego powodu zaczniesz tracić nad sobą kontrolę, nie zgłaszaj się do ambulatorium. Przywiąż się porządnie do jakiegoś solidnego obiektu. Postaraj się zamknąć szczelnie wszystkie drzwi. Czekaj na przybycie odpowiednio przeszkolonego personelu. W najgorszym wypadku przygotuj się do połknięcia osobistej kapsułki z cyjankiem, którą otrzymasz po zakończeniu niniejszej odprawy.
Okej.
Archaik nie lubi tracić swych cennych pracowników, ale może to być konieczne dla dobra operacji.
Okej.
Jesteśmy pewni, że nasza współpraca ułoży się pomyślnie.
No ja też jestem pewien, dobra. Zmiany haseł. G2361167. Tu jest sterownik do tych drzwi kontrolowanych z jakiegoś tam miejsca. Zmiany haseł. To jest to, wprowadzenie, to jest do schronu, o co tutaj chodzi. No i idziemy sobie tutaj. I to jest... Nie, to jest w notatkach. Zmiany haseł. Okej, ja zapomniałem jeszcze tam wpisać. Miałem tutaj wpisać do komputera. Okej. Już mamy otwarte drzwi. Idziemy. Jeszcze sobie zapiszemy. Okej, no idziemy. Cały czas mówię okej. No. Głupie drzwi. Flara, jeszcze nigdy jak grałem w tę grę nie przydała mi się, ale może być. No idź, pudło. Okej, schodzimy. Zawaliło się to przejście. Weźmiemy coś mocniejszego. Okej. Jesteśmy w kanałach. What the fuck? Okej. Nie wiem, co się dzieje.
Tutaj chodzi o to, patrzcie, że nie mamy taki zawór, tak? Jak go odkręcimy, to tutaj zacznie się wlewać woda i moglibyśmy przejść po tych pudłach, prawda? Ale te pudła jakby nie są jakby taka droga z nich utworzona, więc muszę to zrobić. O! Co to? Ja tu spokojnie chciałem sobie zbudować drogę, a tu jakiś koleś mi to straszy. Nie wiem, co jest. No nie, gdzie ja jestem? Aha, to jest to miejsce, co na początku Penumbra Awerturę tutaj się budzimy. I dlatego koleś mówi, że zna to miejsce. Nie wiem, czy on mówi, czy po prostu tak jest, nie wiem. I mamy zbudować wszystko jakby tutaj, że ma wyglądać tak jak na tym zdjęciu. Czyli na początek puszka. Czego to jest puszka? Nie wiem. Żurek? Nie, <laughs> nie wiem, co tam pisze. Dobra, teraz to zrobimy. Alkohol niepotrzebny, tylko szkodzi. Idź. Krzesło potrzebne? Nie. Idź. Idź tam, na łóżko se poleż. Co dalej? Dwie beczki. What? Się zrobiłem, a już działa. Nie wiem, gdzie ja w ogóle jestem, nie ogarniam. What the? Włączymy sobie światełko. Idź. Cuchnie. Aha. No nie wiem, ja nie czuję. On się pozmieniał. Obrazek. Jakieś jaja. No mi tak nie było do jaj z tego powodu. Ja nie wiem, co to jest. Jakieś jaja, jakaś grota, nie wiem, jakieś kulcy. Jakieś pikulce, nie wiem. Ręce. Uuu. Nie, to nie jest fajne. No i co jest?
O, coś tutaj jest. Jest śliskie. What the? Jakiś pająk. No i co teraz? Nie ogarniam. What the fuck? Co to było? E? E? <laughs> Okej. Jaki fajny pieseł. Pieseł lata. Pieseł skacze. Nie, teraz nie. Skacze. Dobra, damy go tutaj na te łapki. No idź no. Jak ja cię... Idź. No, nie, nie chcesz tam wejść. Okej, udało się. <laughs> Jak on fajnie usiadł. Taki. Ja też chcę. Co jest? O co tu chodzi? A, to z tymi rękami. Nie, aha, czyli od nowa. Tak. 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 No i tak. Je, widziałem. Okej, jesteśmy. No to jest z tymi beczełkami. Tu się mocno pali. No, baterie mi się skończyły, a tu mam jeszcze. Dobra. Szybko dość się kończą te baterie. Tu się jeszcze mocniej pali. Okej. Udało się. Idziemy.
Dobra. Mhm. Jak tak? Lepiej ci teraz? To jest trumna, czy co? Aha, on się pali. Spopił i tam jest jakiś red. Nie przypominam sobie czegoś takiego. Nie wiem, o co kaman tutaj. Co to? Czyli gdzie? O nie. To jest to. Okej. Jest taki parkour. Udało się. No co jest? Weź się postaw. Nie no, nie mogę przejść. No co to było? Aha, to ja mam to rozwalić. What the fuck, jakiś robal. Fuj, co to jest? Okej. Jej, światło. Nie no, znowu kanały. I znowu jakieś jęki, jak pijany kolo. Aha, no i jestem tu. Wróciłem. Mamo, wróciłem. Co? Dzień dobry. Nie, nie słyszę cię. Nie wiem. Nie wiem, ja też nie.
Cóż, wielkie dzięki za pomoc. Ja tu przeżywam egzystencjalny koszmar, a ty się nawet słowem nie odezwiesz.
No przecież mówię. Spuszczam tą wodę, no ja spuszczam. Wiadomo. Myślę, że ten odcinek będzie dłuższy niż poprzedni, tamten chyba był 14 minut, ale tak w miarę szybko to ogarniam, więc myślę, że będzie ten dłuższy. Okej, bierzemy to. Bardziej tak. Jakoś tak. Damy te pudła jeszcze tu. Pudła, no to nie są pudła. Jest co innego, ale nazwijmy to pudła. Dobra, wystarczy chyba.
Dobra. Jej. Udało się. No patrz, no. Jaki parkour. Nie. Okej, udało się. Widzicie, chętnie bym z niego korzystał. No jak chętnie byś skorzystał, no to czemu by tam nie wejść? Weźmiemy sobie te, nie wiem, pudła, nie wiem, co to jest. Nazwijmy to pudła. Okej. No i znowu wróciliśmy do korytarzy ciemnych, strasznych. What? Gdzie jestem? W łazience? W kiblu? Nie wiem. No czemu się nie da spuścić wody? Tutaj też się nie da nic zrobić. Okej. Baterie. Nie ma wody. Wybitnie coś. Fotel. Dobra. No i kolejna flara. Bateryjki. No wiem. Śmierdzi trochę. <laughs> Nie ma zasilania, tak? Nie, nie wiem, co mam. Nie wiem, czemu nie ma zasilania. Dobra. Bezpieczniki. Aha, komputer działa, a tutaj? Teraz jest światło. Dobra, to ważniejszy komputer niż światło. Okej. Rozmowa z Annabel Smanson, Swanson, nie wiem, Svensson.
Ojej, wyglądasz, jakbyś przeczołgał się przez kanał, żeby tu się dostać. Pochlebia mi to. Witaj. Jestem Amabel. Amabel Swenson i zdaje się, będę dziś twoim przewodnikiem.
Swenson, no.
Halo, słyszysz mnie? Wydaje mi się, że połączenie działa tylko w jedną stronę. Mam kamerę internetową. Zrób śmieszną minę, jeśli mnie słyszysz. O, bardzo fajnie. Dobra, do rzeczy. Są sprawy, o których musisz wiedzieć.
Jasne.
Skoro tak twierdzisz,
Jakiś głos z głowy, nie wiem, co to jest.
Uwolniliśmy pewnego wirusa. Wybił nas wszystkich. 3 tygodnie temu próbowaliśmy wydostać się przez kopalnię, ale nie udało się. Wydaje mi się, że jeden z robotników Inuit zdołał się wydostać. Pozostałych ogarnęła panika i zgubili drogę. Ja uciekałam, a kiedy się zatrzymałam, byłam sama. A, kolejnym symptomem jest uczucie déjà vu. Naszą jedyną szansą jest człowiek imieniem Howard. Twierdził, że udało mu się znaleźć lek na wirusa. Ostatnie sygnały jego obecności zarejestrowano w bibliotece, ale wstęp tam mają tylko członkowie organizacji. Nadal odbieram oznaki życia pochodzące z części mieszkalnej.
Howard to jest mój ojciec chyba, znaczy w grze, nie normalnie, <laughs> tylko w grze, mi się wydaje.
Musisz znaleźć osobę, której udało się tam ocaleć i dostać do biblioteki. Aha, uważaj na lekarza Richarda Emilisa. Kiedy ostatnio go widziałam, zachowywał się bardzo dziwnie.
No, już jestem potworkiem, co go widzieliśmy na początku gry.
O czym jeszcze powinieneś wiedzieć? Zobaczmy. Uważaj na oznaki infekcji.
Obecny i gotów do działania.
Okej.
Coś mówiłeś? No dobrze. Znane nam symptomy to paranoja oraz omamy słuchowe. Aha, jest jeszcze jeden. Déjà vu.
Dość już! Pęknę ze śmiechu.
Znowu ten głos z głowy.
Cóż, to chyba wszystko, o czym powinieneś wiedzieć. Przesyłam wyniki badań wirusa. Otworzę też dla ciebie kilkoro drzwi. Może uda nam się wreszcie wykopać to gówno.
Okej, jakieś badania. Nie wiem, po co to w ogóle jest. Idziemy dalej. Zarażony. Jestem zarażony, tak? Chyba. Ło.
Jeśli nadal mamy dzielić ten umysł, powinienem chyba mieć jakieś imię. Dziwne, możliwość nadania sobie imienia to rzadkość. A
What the? O co chodzi?
Jakieś pomysły, małpko?
Nie wiem.
W twoim umyśle nagromadzonych jest tyle informacji. Wiedziałeś, że masz tu całą sekcję poświęconą tytułom obejrzanych filmów? Jak dotąd widziałeś 3103,5 filmu. Masz tutaj tylko pierwszą połowę wspaniałego życia. Jak ten film się kończy? Już nigdy się nie dowiesz. Wiesz,
Okej, skończ już gadać, stary.
nie. W jakimś sensie jestem przecież aniołem stróżem.
Okej, dobra, tutaj byłem.
Jak mi się wydaje, że tym akcentem skończymy dzisiejszy odcinek Let's Play. Miał odcinek dłuższy, ale za dużo zrobiliśmy jak na ten odcinek. No nie wiem, czy za dużo, ale myślę, że taki już teraz to eksploracja, to ogarnianie zostawimy na kolejny odcinek, więc ja się z wami żegnam, komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w kolejnych filmach na moim kanale, więc do zobaczenia i cześć!